Witajcie bardzo serdecznie na wstępie, jeśli jesteś nowy, nowa, zapraszam Ciebie do polajkowania tego materiału, jeśli się spodoba na koniec, dania komentarza, najlepsze przypnę serduszkiem oraz suba najlepiej z dzwonem, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. Wybraj się w ankiecie, żebym opowiedział mniej więcej w pigułce, jak i dlaczego stałem się mistrzem. No, to jest historia taka trochę pogwantana, dlatego że ja w przeszłości byłem w zasadzie gnębiony. Dopiero później odkryłem w sobie to, w sensie gdzieś na wysokości druga, trzecia technikum, odkryłem w sobie to, że mimo przeciwności losu mogę być mądrzejszy niż inni. Dzięki czemu teraz potrafię wymyślać cytaty i porady na prawie każdą rzecz, ale żeby nie było. Mistrzowie, nawet jeśli są, nie mają odpowiedzi na wszystko, bo no, nie ma odpowiedzi na wszystko, żeby nie było, że ktoś by pomyślał, że jest odpowiedź na wszystko. Kochani, nie ma. Nawet ja nie mam odpowiedzi na wszystko. Ale do rzeczy. Później tak w wąskiej grupie po prostu pisałem mądrości i mówiłem mądrości. Bycie mistrzem rozwinęło się tak naprawdę głębiej, jak byłem w technikum. A czy nie technikum, tylko jak byłem, no, w technikum. Sorry, tam to było druga klasa gimnazjum, a nie technikum. Pierwsza, druga klasa technikum to było już po prostu to, co robię do dzisiaj. Czyli de facto lekko nauczanie innych. Moja pomysłowość i taktyka zadziałały, jak byłem w tak zwanej organizacji Czerwony Sokół, zwanej także agentami Tango, a później Czerwony Sokół. Ale o tym opowieść będzie kiedy indziej, bo wybraliście, dlaczego jestem mistrzem, więc no. Opowieść odnośnie agentów Tango będzie jeszcze dzisiaj, albo dopiero jak wrócę z nadmorza. Kochani, z tego miejsca, z racji tego, że już raczej może dzisiaj coś nagram krótkiego, nie będzie już okazji do materiałów. Chcę wam życzyć udanych, słonecznych, a przede wszystkim bezpiecznych wakacji. I cóż, widzimy się w niedzielę z nadmorza, bo jadę na Kaszuby. Także widzimy się w Dębkach. Pewnie jak będzie jakieś posty, nagram shorta tirów i tyle po prostu. Do zobaczenia. Jak dzisiaj już nie nagram materiału, kochani, trzymajcie się i do zobaczenia już bezpośrednio z nadmorza. Cześć.